Podróże bez psa. Znowu prześnię, nie? Jakoś się przecisnę. Boże. A ta plątanina, o co tu chodzi? Kurde, kto to skuma, o co tu chodzi? Nikt chyba tego nie skuma. Te kable? To ja nie wiem, wszędzie wiszą, ale po co i dlaczego, to nie wiem. Więzienie 2. Te kraty i ten. Ja pierdzielę. Gorzej niż w więzieniu. Ja pierdolę. Kurwa, tu jaki kocur śpi. Co to kurwa jest? Ciężarek do samochodu? Jakieś zjedzone samochody tu są. Taka dzielnica cygańska. O, właśnie biegnie dwójeczka. Taka czysta dzielnica. Następna. Jeepsy. Dłubie, dłubie w pupie. Może coś wydłubie.